Józef Baran. Nawoływania. Nawołują mnie mroczne moczary i strzeliste wysokie błękity. Nawołuje zieleń pól i topól, rośne leśne konwaliowe świty. Wabią zewsząd zawrotne wonie ziół, świergotania ptasie, polne dróżki i kukułki kuszące kukaniem, i czeremchy, i żółte dzbanuszki. Nawołuje do życia życie, co pulsuje w pędach, wiąże pąki i musuje aż do szaleństwa w sokach brzozy i w mleczach łąki. Nawołują trawy i niebo, żebym stał się cząstką wszystkiego. Zaprzepaścił się w tym wszystkim miłośnie, wyzbył siebie bez reszty w tej wiośnie. Czytał Bogdan Dmowski.